Jaki był twój najbardziej technicznie nie złamałem zasad moment? Na studiach miałem strasznie wymagającą babkę od statystyki. Pani Krawczyk, zero litości. Miała przyklejoną na drzwiach wielką kartkę. Żadnych urządzeń elektronicznych na egzaminie. Zero telefonów, kalkulatorów, tabletów, wszystko liczone ręcznie. Bo według niej prawdziwy statystyk musi umieć policzyć wszystko sam jak za dawnych czasów. Problem w tym, że na egzaminie końcowym dawała zadania z ogromną ilością danych. Jedno pytanie i już miałeś sześćdziesiąt liczb do dodania, pomnożenia, podzielenia, wszystko, żeby dojść do jakiegoś równania regresji. Ludzie tracili połowę czasu tylko na liczenie w słupku. Mało kto kończył cokolwiek sensownego. Ja wtedy ledwo ciągnąłem ten przedmiot. Kolejna jedynka i moja średnia by leżała. A ten egzamin decydował o wszystkim. I wtedy przypomniałem sobie o starym biurze mojego dziadka w piwnicy. Kiedyś był księgowym i miał tam masę dziwnych staroci. Grzebie, grzebie i znajduje cud mechaniczną maszynę liczącą z lat sześćdziesiątych. Cała z metalu, ciężka, z korbką z boku i zębatkami, które było widać przez obudowę. Zero prądu, zero baterii. Tylko fizyka i precyzja. Przez cały tydzień uczyłem się tego ustrojstwa. Kręciłem, ćwiczyłem mnożenie, dzielenie, aż zaczęło iść płynnie. Dzień egzaminu. Wchodzę z tym dziesięciokilowym potworem w torbie. Siadam, wyciągam i nagle cała sala się na mnie gapi. Maszyna wyglądała jak relikt z muzeum. Pani Krawczyk podchodzi, mruży oczy. Co to niby jest? Kalkulator mechaniczny. Bez prądu. Tylko korbka i tryby. Zerknęła jeszcze raz na zasady. Zła, ale nic nie znalazła. Dobrze, możesz używać. Zaczyna się egzamin. Pierwsze zadanie: kupa liczb. Ludzie liczą w stresie, a ja tylko klik, klik, klik. W trzydzieści sekund miałem wynik. Potem mnożenie kilka obrotów i gotowe. Całe zadanie, które miało zająć czterdzieści minut, zrobiłem w mniej niż pięć. Maszyna wydawała takie satysfakcjonujące dźwięki, jakby drukarka z lat pięćdziesiątych. I co kilka minut było słychać ten rytmiczny klik, klik, klik w całej ciszy. Ludzie się odwracali wkurzeni. Widziałem, jak z każdym moim kliknięciem rośnie im frustracja. A ja leciałem dalej. W połowie czasu miałem gotowe wszystkie zadania z liczeniem. Zostało mi tyle czasu, że jeszcze dwa razy wszystko sprawdziłem i poprawiłem interpretację. W tym czasie inni dalej męczyli się z drugim pytaniem. W pewnym momencie jeden koleś nie wytrzymał i cicho poskarżył się prowadzącej. To nie fair. On używa jakiejś maszyny. Ona tylko spojrzała na mnie, jak kręcę korbką, potem na kartkę z zasadami. To nie elektronika. Jest dozwolone. Na koniec pół klasy wyglądało jak po katastrofie. A ja spokojnie spakowałem swoją maszynę i wyszedłem pierwszy raz od miesięcy bez stresu. Tydzień później przyszły wyniki. dziewięćdziesiąt cztery procent. Najwyższy wynik w grupie. Kilku próbowało się poskarżyć dziekanowi, ale pani Krawczyk mnie obroniła. Zasada mówi: żadnych urządzeń elektronicznych. Pan Bartek użył mechanicznego. Wszystko zgodnie z regułami. W następnym semestrze pojawił się nowy zapis w sylabusie. Zakaz korzystania z urządzeń elektronicznych i mechanicznych podczas egzaminów. Trochę za późno. Ja już byłem po